Jeszcze będziemy mieli jedną rzecz do sprzedania. Chcesz ten agregat ogłosić, czy jeszcze nie?
Mm.
Jeszcze nie.
No nie wiem, czy to, to, to...
Na razie weszliśmy bez orkę, no to nam agregat jeden nie, niepotrzebny jest.
Ja wiem.
No ale on jest fajny, zajebisty jest.
No on ubija się.
Szkoda go naprawdę, jak... A jak wejdziemy w kukurydzę, to on po, pod kukurydzę jest dobry.
No.
Znowu, bo wiesz o co chodzi, zaorane czy co tam.
No to tak samo i pług by nie był potrzebny. Ale agregat można by było opylić.
Myślisz?
Ja wiem. No bo on, to, to jest...
No stoi rok. Ponad.
No więcej.
Nieużywany.
On po prostu, on po prostu jest nieużytkowany, bo jak robiliśmy orkowo, on już trzy lata nie jest użytkowany, to tylko do ogródka go używałeś. A e, jak robiliśmy orkowo, to, to był...
Nie, do kukurydzy był używany dwa lata temu.
A, do kukurydzy. Ale jak orka była, siew rzepaku, no to, to było musowo tym zagęścić. Zagęścić, bo nie, przecież nie będziesz czekał dwa tygodnie, aż ziemia odleży.
Mhm.
Yy, Rzepak lubi świeżą orkę, nie? Ale od razu zagęszczoną, ubitą. I to się sprawowało. Albo do jakiegoś tam warzywnictwa, no idealna sprawa, bo tam jeszcze jest ten lizak z tyłu, co ci robi, jak, no wszystko rozbija jak na stole. Ten lizak, ta listwa na sprężynie, ona jest odczepiona, sobie tam leży i, i ten agregat. No możemy, możemy po, podejść i ten, i pokazać, no ale, ale no na,
No parę rzeczy się w tym roku... Parę rzeczy się na pewno będzie do sprzedania na drugi rok, bo na pewno talerzówka pójdzie do sprzedaży.
na pewno, na pewno za ten agregat yy, możecie sobie sprawdzić, ile kosztuje u dealera, czy tam u producenta. Patrz, widzisz, jak adranku zostawiłeś?
Mhm.
Jak po ogródku, nawet kurwa nie, nie, wy, nie wybrałeś te, tego, tej torfowej ziemi, co się tam wpieprzyła, nie?
Mhm.
No. To jest włóka wyrównująca, yy, wałki.
Agregat waży to na osiemset?
No, on ciężki, a on ze względu na to, że jest ciężki, bo z tyłu są podwójne wały Crossquill? Crossquill one się nazywają, tak?
Crosskill.
No. Crossquilla.
Crosskill. Chyba.
Crossquill. Ty, i, a chuj tam jak, ty.
<laughs>
I, i, i sprężynowe, gęsie stopki, dwa rzędy na sprężynie tych yy, łapek, no i regulacja tu jest. Nie?
Mhm.
Oświetlenie z tyłu też jest.
To wygląda tak.
No, no,
Tutaj się nic nie zabija, bo jeden drugi czyści.
no. Tak, jeden, drugi to jest.
Bardzo ładnie rozbija glinkę.
Ale to, no i to pięknie ubija. No i tutaj jest, widzisz, taka listwa jest taka cała, co ona na sprężynie jeszcze gładzi.
Jeszcze taka listwa została nam. Mhm. To do warzywnictwa, do takich precyzyjnych upraw, to naprawdę do ziemniaków też.
No to właśnie tak mówię, no, no. No bo ja mówię, a do czego to jeszcze potrzebne, żeby nam, żeby jeszcze tam nam lizało, jak było, jak zaraz po tym było siane, nie? No, a tam pisali, a po co wy tym robicie, jak macie agregat uprawowo-siewny? Ludzie, jak się tam To dzieci chyba piszą. Jak się nie zna, jak można. Tu jeden tak robił, aż w końcu w tym roku użył talerzówki, bo pojechał, zaorał i z tym agregacikiem na sprężynówce pojechał, zasiał i wyszło, wyszedł mu z rzepak striptil.
No. <laughs> Ta...
<laughs> I on nie mógł tego dwa lata zrozumieć.
Nie, za kołami tylko <laughs> urósł.
Ale ty rozumiesz? Nie mógł dwa lata tego zrozumieć.
Tam gdzie ubite, no.
Jaki on błąd popełnił? Dwa tysiące.
Ile waży? No, to na siedemset czterdzieści.
No.
Ale ciekawe, czy to jest właśnie z dwoma...
Oj, mi się wydaje, że on więcej waży.
Chyba więcej waży, bo to jest chyba e, katalogowo wzięte z jednym wałem, e, bo tu jest opcja podwójny wał.
No. O, zobacz. Zobacz. To ta ziemia to będzie z Warszkowa w gratisie od nas.
Mhm.
W gratisie.
Jak wyczyściłeś?
I przecież ja tego nie użytkowałem. Ty tutaj na ogródku jeździłeś piętnaście razy naliczyłem, że jeździłeś.
Może i tak.
Wiesz? piętnaście razy.
Mhm.
No, rok temu. Rok temu dokładnie.
Co, jeszcze będziesz mi wypominał?
No tak, rok temu piętnaście. A, tu jeszcze jest taka włóka. O.
No ta W K ja zrobiłem inaczej.
O.
Podniosłem ją, a gęsie słupki są głębiej i super robi robota.
No. I ta włóka jeszcze, jeszcze tutaj wyrównuje, dopiero wały te z tyłu zagęszczają, ale one robią robotę. I one ważą i, i tu niby on jest, ale ty, ten mały czterogarowy, jak go musi być tur i łyżka przynajmniej z przodu, ta, chociaż pusta, dopiero można było tym jeździć, bo tak to nie ukręcisz, cały czas przód do góry.
Łyżka. Mhm.
Przecież to on wszystko robił ten mały.
Teraz ma.
I nie było problemu, przecież on, on ten agregat ciągał, on, on ciągał przecież, yy, czekaj, runera ciągał, gdzie ten runer jest? A, tam jest przy, przypięty.
Kurwa, tego runnera.
Ru, runera ciągał, ale jako podrywkę, nie?
No.
Tylko że co? Odczepiliśmy boczne dwie, dwie boczne te. Dwie tylko boczne były łapy przecież ściągnięte i wtedy sobie dawał radę. Ale y, wał był nie y, krakera, tylko był daszkowy.
No, yy, daszkowy.
I bo to nie...
No teraz ma sześćdziesiąt osiem trzydzieści robić, co z tym.
No, ty, przesta...
<laughs>
Ja go patrz, bez klocka przestawiałem i normalnie podnosi przód.
To podnosi, nie? No, nie da rady.
Ja pierdzielę, jaki ten wał jest ciężki z tyłu.
Mhm.
Ale on robi robotę. O, tam. To bez dwóch zdań. Przyczepy. Wszystko musimy posprzedawać, bo w końcu z tych długów musimy wyjść. Ale kurwa, by się tam cieszyli. A co niektórzy to by chcieli, dlaczego tutaj kurwa wjeżdżają maszyny, a nie wyjeżdżają z, z tym pieczątką komornik? Bo do tego nie dopuścimy. <laughs>
Siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Jadę z Sebastianem, moim wspólnikiem.
Siemano.
Na razie mamy tylko wspólne marzenia. Tak nasza współpraca wygląda.
Dokładnie.
Marzymy o tym samym. Jedziemy po opony. Sebastian zamówił oponki z D I T Opony na przód do swojego kornika. <laughs> Czemu kornika zawsze mówią wszyscy na internecie?
No nie wiem, no skrót no.
Już jesteśmy w Słupsku. Ja się napra- Jezus, kur... bokiem busem.
No.
Autobus bo jedzie.
Jedziemy. Będziemy na miejscu, coś nam dla was nagramy. Nasze marzenia opierają się na tym, że chcemy zawładnąć powiatem całym. <laughs> Wszystkie ziemie przejąć i uprawiać. Ale to są na razie marzenia i plany. <laughs> Nie, bo uwierzę.
Dokładnie.
Dzień dobry, dawaj, dawaj szybciej, bo co, klienci uciekną, zaraz nie będzie klientów.
Tak dalej.
Już mieliśmy się wracać.
No, już mieliśmy się wracać, mówię, klient się zaraz rozmyśli i nie będzie opon.
Wpierw gadżet,
Będziesz musiał kupić.
Dziękuję.
będzie łatwiej przełknąć. <laughs> Będzie łatwiej ten, łatwiej zapłacić.
A opony potrzebuję, nie kubek.
No. Fajny bieżniczek, szeroka.
No to Sebastianowi się będzie, będą podobać.
No. Tutaj wzmocnienie też, no, dodatkowe zakotwiczenia i tak dalej. Czy jeździć, chwalić.
Nie, boki fajne są właśnie grubo, spodnie, nie?
Indeks prędkości też do sześćdziesięciu pięciu, sto czterdzieści pięć D.
Mm, z górki pociągniesz na, na sprzęgle.
No a z góry, z górki to będzie.
<laughs> Bo kormik aż będzie było. No montażowe dwa i pół, nie?
No, na początku wiadomo, przy montażu dwa i pół, żeby się rozeszła. Po raz kolejny powiemy, pokażemy. Panowie i panie, bo panie może też siebie oglądają, nas oglądają. Tutaj jest takie coś. I tu pisze dwa i pół bara max. I proszę się tym nie sugerować. To jest właśnie ciśnienie montażowe, żeby przy założeniu napompować na dwa i pół bara, żeby ona dobrze siadła na stopce, a później upuszczamy zgodnie z certyfikatem i tabelą ciśnień i jeździmy na ciśnieniu jeden dwa, jeden cztery, jeden sześć, w zależności jaki producent, jaka opona. Ale to jest tylko...
zero osiem. zero zero siedem, lepiej wolę. <laughs>
No, można, tylko wtedy bez balastu, bez niczego i ten, na pusto tylko na dożynki, na dożynki.
Mhm.
Ale to jest y, tylko i wyłącznie do montażu i bardzo dużo klientów tam się myli, mówi mi o tym, że no pisało dwa i pół bara, a to jest y, no może troszeczkę złudne i tak dalej, można się pomylić, ale nie wolno, bo wtedy opona po prostu dostaje się, rozwala i tak dalej i jak będzie się jeździć na dwa i pół bara na takiej oponie radialnej, to jest kaplica.
Mhm.
A żeby te opony wytrzymały dziesięć lat i lepiej, bo wiadomo, po dopiero dziesięciu latach oceniamy dziś oponę rolniczą i jak się kupuje nową oponę, to, to każdy myśli o tym, żeby ona tyle wytrzymała.
Takie twarde będzie.
No to trzeba o to ciśnienie dbać, bo to jest jak no, olej w silniku i, i jak będzie złe ciśnienie, to nie ma, nie ma opcji, żeby ona wytrzymała, powstają tam mikropęknięcia i tak dalej.
I prędzej czy później prędzej.
I naj, najniższe ciśnienie to jest jeden dwa, tak? Żeby utrzymać.
Znaczy na niej można jeździć od zero osiem, zero sześć, no ale wiadomo, że wtedy masz...
Na, na pusto jeździ, bez niczego z tyłu możesz mieć talerzówkę
No...
Nie no, ale jak masz balast z przodu cały czas, tak?
bez klocka, no to...
Powiedzmy tonę cały czas mam.
No to patrzysz, czy się ugięła, to...
No, no to jeden dwa, jeden cztery, no.
Je...
No to gdzieś po jedynki na pewno, nie?
Ta, no.
G R I?
G R I, no trochę Alianza, G R I.
Czy G R I to się mówi? Ale dobra, w Polsce jesteśmy G R I, J C B, tak się mówi, nie?
G R I. J C B.
<laughs>
No, nie no, Allianz, no Contiego trochę sprzedajemy.
No.
Z grupy Michelina też y, wczoraj nawet tam klebery szły. Co, no te dźwigówki, przemysłówki, Galaxy z grupy Yokohama e, też e, fajnie wychodzi cenowo i jakościowo, wprowadzili fajne bieżniki. Ostatnio, nie wiem, tam, tam na przykład masz taką szeroką sześćsetkę.
Mhm. Tam, a nie tylko.
No na ciebie ten, no żeby wszyscy widzieli, że Adrian tutaj też y, ciężko pracuje, pomaga.
To, to ja mam te.
Kacper nawet nie musi nic robić, o.
Aha, masz ty.
Samoobsługa to się nazywa, tak?
Tak.
Sami wybrali, sami zabiorą.
Teraz weź jak ten, żeby nie zgubić tej drugiej, kurwa, gdzieś trzeba ją włożyć.
Pasem się.
Ale czekaj, bo...
Powoli, powoli, spokojnie, kurwa. Już nie umiał.
A kasa, a kasa, Adrian, kiedy będzie? Będzie kasa?
O kurwa się, <laughs> ale mały włos, zobacz. Dobra.
Guma to szyby nie wybije chyba, nie?
O.
Jakby jebło.
Hmm. To ino raz, tak?
A kurwa, będziemy jechać przez wioskę. Napis damy.
Muzę puścimy, nie?
Nowe opony.
Że jakąś flagę wam dać taką ten z gryfem.
No.
Ładną. Ty, Adrian, na Bednary nie jedziesz, co?
Nie, nie chcę mi się, ja.
Ciebie by tam, kurde, za...
Zje, zjedliby go.
Zjedliby cię, co?
Powiem ci szczerze, że pierwsze będziemy siać zboża na sto procent, bo to kiedy wypada?
No za tydzień.
Za tydzień, piątek, sobota, niedziela.
No, no to akurat wy, wypada na oziminy siebie. Mamy trochę siania, sto dwadzieścia pięć hektarów, to trzeba uprawić, zasiać, wszystko zrobić. Po drugie, wolny czas mam, to wolę spędzić yy, go z rodziną, no.
Z, z rodzinką. Nie no, mały, mały tam już gaworzy.
Albo po prostu gdzieś pojechać do znajomych.
Może, Adrian, za rok zrobimy jakiś taki, wiesz, festyn tutaj u nas na Pomorzu. Z pokazami rolniczymi i tak dalej. Wykorzystamy twoje kontakty.
No można.
No.
Czekaj, bo tutaj
Co? Może ludzie w komentarzu napiszą coś, czy ten, czy by chcieli taki event.
festyn. Ja, no dobra, to ja zaproszę wszystkie, a, a
Event. <laughs> To, a ja...
zapraszam wszystkich, a głównym sponsorem będzie firma Ditopony.
A ja mam...
Zasponsorowała nam e, sto pięćdziesiąt kilo kiełbaski śląskiej.
Powiem ci, że yy, możemy na to pójść.
Da się zrobić.
Da się zrobić. sto pięćdziesiąt kilo to jeszcze jakoś to udźwignę, nie? No.
Sebastian,
Tylko ty musisz, będziesz musiał przy grillu stać.
można tak zrobić. Ja jestem za.
Tak?
Nie głodny jestem, to możemy jechać coś zjeść. Idziesz?
Jakieś pole się znajdzie, co?
Jemy, je, jedziemy coś zjeść?
Ja muszę praco- ja muszę pracować, zarabiać, wiesz, ten...
Na miasto?
Już tam w biurze pewnie gorący telefon.
Już nie gadaj, że taką sprzedaż masz.
Bo płakać za mnie, co?
Trzyma się tam?
<coughs> Ciesz się, że kurwa wzięliśmy jeszcze za darmo, nie?
Ta, no nie, no. <laughs> No nie, no całe szczęście, żeście przyjechali.
Jednego, który pracował.
A Mareczka czemu nie przywiozłeś?
W domu akurat.
Mareczek co? Mareczek musi pracować, tak?
Nie, był na mieście z babcią u lekarza i później zanim on dojechał, no to my już pojechaliśmy.
Ale to, bo z tym jedzeniem, to, bo jak zapraszasz i stawiasz, to, to wiesz, to ja przemyślę, nie? Bo to...
Ja zapraszam.
<laughs> Ale z tym drugim to już tak ciężko, tak?
No, można pomyśleć. Taki coś planowałem, taki e, taki fajny.
A to co byś, co, co byś chciał, co ten? Ki...
Planowałem po małych żniwach zrobić taki jakby, nie wiem, spotkanie, wiesz o co chodzi, takie, taki festyn, no można by było powiedzieć, żeby ludzie sobie przyjechali do nas też i, i to zorganizować sobie na polu, tylko że to wszystko trzeba zgłosić jako, wiesz, e, impreza masowa, bo to już jest, no, wszystko.
No. Ta?
Trzeba pozgłaszać, ochrona e, musi być, musi być e, e, straż pożarna, medycy, no, do takich rzeczy.
No. Ochrona. Ochrona ta, bo to to.
Na Bednarach tak samo jest, nie? To już jest impreza masowa.
No nie, no ta, no.
Ileś miesięcy wcześniej musi być zgłoszona.
Ten, ogrodzenie musi być, ten.
No, też właśnie. Dużo rzeczy.
A coś pomyślimy może na przyszły rok? Myślę, że ten.
No. Tyle opon masz, to to ogrodzenie się oponami obstawisz.
Byś... No.
Koło.
Byśmy jakichś chłopaków o, pozapraszali, ten.
No. No, jeśli chcecie skorzystać, to zapraszamy do Marcina.
Ta, ładne opony.
Macie stronę Litopony w opisie. Yy, akurat Sebastian wybrał sobie z Gieri do przodu, do McCormicka.
Tanio gumy nie oddałem, za darmo nie.
Nie, to Sebastian kupuje.
To, to będzie najdroższa guma w życiu.
<laughs> No, mówię, chcę otworzyć sobie okno, zobaczcie, nie? Sobie tak biorę, o kurwa, nie? Mówię, a to antrapa, proszę państwa. O, i cyk jest. Zmyłka. Dzień dobry. Dzisiaj odprowadzamy talerzówkę do Sebastiana i będziemy coś działać na gospodarstwie. O, elegancko. Fajnie się jedzie. Szeroka jest dosyć, trzeba uważać. E, przejechać teraz przez miasto jest naprawdę ciężko, bo robią u nas drogę. Będziemy mu zawieźć, bo będzie talerzowo, może jeszcze nam pożyczy. Rozkładamy ją i odczepiamy.
Siedzimy obok, obojętni wobec siebie jak turyści, wystukując rytm. Nie będzie tanga między nami, choćby nawet.
Co tu się dzieje? O co tu chodzi? Ale będą jajka.
Wiata zajebista, człowiek.
No pewnie to ma być na... Patrz.
I, i bez kurwa żadnych y, czy jak Belcpaw coś tam kurwa od ręki, nie?